Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, no i w kolejnym sezonie właściwie na kanale Od Sadu do Cydru. Dzisiaj zajmiemy się przygotowaniem pola pod sadzenie cebuli. Zobaczcie, tak wygląda to pole po wiosennej orce. Widać, że tutaj co nieco chwastów powschodziło, gdzie ta orka była gorsza. A tutaj na tym kawałku, gdzie pług już był lepiej wyregulowany, no to powschodziło tych chwastów mniej. Chociaż no tutaj widać pojedyncze. No i po to przejedziemy sobie to kultywatorem, żeby te chwasty poniszczyć. To będzie pierwszy przejazd, drugi będzie za tydzień lub za 2 tygodnie, żeby po prostu popodcinać korzenie, poprzewracać je i osłabić. Więc zaczynamy jak zwykle od rozładowania sprzętu, potem wjedziemy sobie tu na pole i podziałamy trochę. Gdy mam zamontowane te metalowe koła, to zawsze podkładam sobie deski pod te koła, no bo inaczej ta sklejka tutaj z przyczepy mi się bardzo niszczy. Jak ciągnik jedzie na górach, <laughs> na dziurach i się trzęsie, no to ta sklejka się bardzo niszczy. Więc muszę mieć takie zabezpieczenie w postaci desek. Teraz muszę odpowiednio ustawić wysokość gęsi stópek na około 5 cm.
Ok, teraz możemy próbować wjechać w pole i zobaczymy, co z tego będzie. Będę zaczynał od tamtego końca. Widzicie, mam luz tutaj w tym miejscu i ten kultywator po prostu się rusza. Muszę wyregulować tymi śrubami tak, żeby on był na sztywno połączony z ciągnikiem. Tak to wygląda po kilku przejazdach. Szczerze mówiąc, pod kątem 90 stopni do orki idzie to trochę ciężko. W sensie, bo ta orka jest nierówno wykonana, tak? Tu mam taki dół, to coś mi się zaczepia. Myślę, że najlepiej by było jechać pod kątem 45 stopni do orki. Właśnie zamierzam to przetestować, zobaczę, jak to wyjdzie. Pod kątem 90 stopni do orki, no to ciężko, jest ciężko. No a jak jechałem tutaj, żeby dojechać na ten kawałek pola równolegle do orki, <laughs> nie no to idzie wtedy jak złoto, tak? Ładnie równa i super to wychodzi.
No słuchajcie, pod kątem 90 stopni do orki, no to idzie elegancko. No są co prawda dziury, widać tutaj taki dołek. No ale to jeszcze jak pojadę od drugiej strony, jakby drugi raz pod kątem 45 stopni, no to wtedy powinno się to już zasypać i wyrównać. A jak nie, no to przejadę jeszcze broną i się zabronuje, wyrówna. Zastanawiam się, co jeszcze zrobić z tymi trawami tutaj, ale na razie je zostawię. Zobaczę, czy one może uschną, mam nadzieję. Chociaż no wątpię. Zobaczę za tydzień, 2 tygodnie. Jak nie, no to będzie trzeba wszystkie trawy pozbierać bronami najwyżej albo już ręcznie, no trudno. Dobra, nie ma co gadać, trzeba pracować. No i skończyłem. Tak to wygląda.
Na koniec, jak widzimy, uprawa miała sens. Pole jest jako tako wyrównane. Nie powiem, że jest idealnie, bo nie jest, ale jest wystarczająco dobrze, żeby teraz zasadzić tu cebulę. Ale nie tak szybko. Teraz zaczekam około 2 tygodni, aż te chwasty, które są tutaj porozrzucane, zaczną znowu się ukorzeniać i kiełkować. No i przejadę tym kultywatorem znowu, ponownie, po to, żeby je zmęczyć. Wiecie co? Ustawiłem na większą głębokość i próbowałem jechać jeszcze raz, ale nie ma to za bardzo sensu. W sensie nie widzę sensu takiego głębokiego rycia tej ziemi teraz, bo nic to kompletnie nam nie da. To ma być płytka uprawa, która tylko nam wyrzuci chwasty do góry, popodcina ich korzenie. No, co w przypadku perzu może nie jest najlepszym rozwiązaniem, no ale w przypadku mniszka czy trawy, no to jak najbardziej. No i nie widzę sensu głębokiego rycia w tej ziemi teraz. Zrobię to za te 2 tygodnie, jak będę jeździł jeszcze raz tutaj. No i jak przejadę jeszcze raz, no to wtedy ziemia będzie gotowa na nasadzenie czosnku i cebuli. Dodatkowo będzie taka pulchna, więc bardzo łatwo będzie po prostu wkładać ząbki czosnku i cebulę dymkę do tej ziemi. No oczywiście cebula nie będzie sadzona na całości. Cebula poprzednio rosła gdzieś tutaj, a teraz w tym roku zasadzę ją tutaj, z tej strony. A pozostałą część pola będę mniej więcej co 3-4 tygodnie uprawiał tym kultywatorem po to, żeby niszczyć kiełkujące chwasty aż do 15 maja, gdzie będą tutaj siane, no większość warzyw wtedy będzie siana, pomidory będą sadzone, ogórki, fasola. Więc do tego czasu będę po prostu uprawiał tą ziemię tym kultywatorem po to, żeby niszczyć chwasty. Czy jestem zadowolony z tego kultywatora? No pewnie, kurde, wykonał kawał solidnej roboty. Jakbym, nie wiem, miał to grabkami robić albo motyką, spulchniać tą ziemię, no to ludzie, przecież to kilka dni by mi to zajęło. A tak to szybko, bez problemu zrobił robotę. A dlaczego nie użyłem po prostu glebogryzarki? Efekt byłby bardzo podobny. Glebogryzarka raczej niszczy bardzo glebę, bo intensywnie ją miesza. Nie powinno się jej tak naprawdę używać w uprawie, bo potem ziemia taka zmieszana intensywnie, jak przyjdą intensywne opady deszczu, no to ona jest po prostu zamulana i tworzy się taka skorupa. A teraz porównajmy sobie, jak wyglądało pole przed uprawą I po uprawie. Druga część o sadzeniu cebuli ukaże się za około 2-3 tygodnie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Także na razie, cześć!